Majstrowanie przy Futongu to seria, w której pokazuję Wam, co robiłem przy swoim motocyklu. Nagrywam wszystko, co wydaje mi się istotne. Jednakże nie jestem mechanikiem, a Futong jest moim pierwszym motocyklem. Siemanko, mniej więcej miesiąc temu kupiłem swój pierwszy motocykl. Futong, którego widzicie właśnie na zdjęciach, to jedna wielka zagadka, ale o tym później. Z początku nie miałem gdzie się za niego zabrać, więc stał ponad tydzień nieruszany w miłym towarzystwie Ducati w garażu mojego przyjaciela. Potem jeszcze na jakiś czas zabrałem go do pracy, ale z racji tego, że nie było to zbyt rozsądne rozwiązanie, to ostatecznie wylądował tam, gdzie powinien od razu, czyli w moim rodzinnym domu. Dzisiaj przyjrzymy mu się z bliska, przedstawię Wam, czego udało mi się o nim dowiedzieć i pokażę Wam po kolei, co udało mi się przy nim do tej pory zrobić. Na początek warto wspomnieć, że Futong został przerobiony na Bobbera, więc nie dość, że w internecie nie da się praktycznie nic znaleźć na jego temat, to ciężko nawet stwierdzić, które elementy są fabryczne. Skupmy się więc na tym, co widać. Poza przelotowym, podwójnym wydechem, którego posłuchamy w dalszej części filmu, mamy tutaj pomalowany na czarno czterosuwowy, jednocylindrowy silnik ohv. Za kopniakiem chowa się gaźnik PZ27, a patrząc od spodu poznamy dawny kolor baku i dostrzeżemy burdel w kabelkach. Po dokładniejszemu przyjrzeniu się wydechowi zauważyłem, że najprawdopodobniej nie jest poprawnie dokręcony. A tak z ciekawostek to mamy tutaj papieski przebieg, a brak obrotomierza ma nam zrekompensować ten ekranik pokazujący wbity bieg. Jak sami widzicie, wizualnie będzie przy nim też jeszcze parę rzeczy do zrobienia. A na koniec ogólnej prezentacji posłuchajcie, jak dzwonią podnóżki. Po zdjęciu siedziska i odkręceniu bocznej osłony wystarczyło już tylko wyjąć akumulator, który wcześniej odpiąłem i zabezpieczyłem kable. Dzięki temu zabiegowi zyskałem bezpośredni dostęp do starego filtra powietrza. Jak sami widzicie, zamiast fabrycznego filtra mamy tutaj pociemniały filtr stożkowy. Już przy pierwszej próbie ściągnięcia stożka w ręku została mi sama część filtrująca. A tak wyglądał filtr w trochę lepszym świetle. Następnie z gaźnika ściągnąłem pozostałości zestawu filtra, czyli metalową obejmę i gumę mocującą. Zwróćcie uwagę, że dopiero przy bezpośrednim porównaniu kolorystycznym widać, jak bardzo stary filtr wyblakł. A żeby nowy filtr posłużył dłużej, dłużej był czerwony i przede wszystkim skuteczniej pełnił swoje zadanie, postanowiłem nasączyć go olejem w sprayu. Nadmiar oleju wytarłem szmatką i odczekałem około 15 minut, żeby filtr dobrze nasiąkł. Tuż przed zamontowaniem filtra postanowiłem gumę nachodzącą na gaźnik delikatnie posmarować wazeliną techniczną. W ten sposób chciałem zapobiec uszkodzeniu gumy i ułatwić sobie pracę. Dzięki temu zabiegowi założenie filtra trwało zaledwie kilka minut. Przy okazji w trakcie oględzin silnika moją uwagę przykuł wężyk odpowietrzający silnik pełniący rolę odmy olejowej, więc postanowiłem sprawdzić jej drożność. Po szybkim przedmuchaniu na szczęście okazało się, że nie jest ani zapchana, ani zabrudzona.
Po nałożeniu wężyka z powrotem, akumulator tymczasowo wraca na swoje miejsce. W międzyczasie trochę poszperałem w internecie i w większości przypadków w motorach o podobnej specyfikacji producenci zalecali akumulatory o większej pojemności. Warto będzie wziąć to pod uwagę w przyszłości. Po przykręceniu wszystkiego z powrotem czas w końcu odpalić Futonga. Po sprawdzeniu ilości benzyny w baku, kranik paliwowy ustawiłem na pozycję rezerwy. Jeśli chodzi o gaźnik, to jest na tą chwilę na pewno źle wyregulowany, a mieszanka jest zbyt bogata. Mimo wszystko i tak przełączyłem dźwigienkę na pełne ssanie. Wyłącznik zapłonu ustawiony na środku, czyli poprawnie, więc można odpalać. Niestety z racji tego, że akumulator był słabo naładowany, to futong palił tylko z kopa. Pomijając dzwoniące podnóżki, moim zdaniem zawory jak na zimny silnik są zdecydowanie za głośne. Luzy zaworowe będą jednymi z rzeczy, które sprawdzę po zmianie oleju. Gdy silnik się rozgrzewał, zacząłem przygotowania do zmiany oleju. Dlaczego wybrałem akurat ten olej i jakie to ma znaczenie dla silnika, opowiem Wam chwilę później. Pomijając nie do końca sprawny klakson, posłuchajcie, jak walą zawory, gdy silnik się już trochę rozgrzał. Zgasiłem silnik, gdy kartery zaczęły lekko parzyć. W trakcie przymierzenia klucza do śruby spustu olejowego moją uwagę przykuło zamalowane oznaczenie silnika. Po starciu farby zobaczyłem coś takiego. Gdyby ten silnik miał być 125 fabrycznie, to powinno być tutaj oznaczenie 156 FMI bądź 157 FMI. Zatem czy ta maszyna to tak naprawdę 150 przebita na stacji diagnostycznej na 125? Czy może jednak w papierach nie ma bałaganu, a ktoś po prostu wymienił cylinder, zmniejszając tym samym pojemność skokową? Tego na tą chwilę niestety się nie dowiemy. Wracając do zmiany oleju, poluzowałem bagnet, a następnie zacząłem zastanawiać się, jak zlać cały olej, mając jedną z rur wydechowych tuż pod korkiem spustowym. Jak sami widzicie, jest dosyć ciasno. Po dłuższej chwili przymierzania różnych lejków uznałem, że co ma być, to będzie i biorę się za odkręcanie. Korek spustowy na początku trochę walczył, ale potem w końcu odpuścił, po czym dosyć soczyście trysnął przepracowanym olejem. Na domiar złego śrubka zatkała mi lejek i mój pomysł na czystą robotę okazał się chuj warty. Na szczęście jakoś bardzo nie nabrudziłem. W trakcie, gdy olej jeszcze sobie spokojnie kapał, zabrałem się za odkręcenie większej śruby, pod którą swoje miejsce ma fabryczny pseudofiltr oleju, będący tak naprawdę metalowym sitkiem. Podczas czyszczenia zestawu filtrującego warto bym wspomniał o tym, że w trakcie poszukiwań rozwiązań z innych Chińczyków o podobnej pojemności trafiłem na całkiem ciekawy patent. Wśród tego, co znalazłem, wszystkie serwisówki silników OHV z tamtych lat polecały oleje półsyntetyczne, zazwyczaj 10W40, o możliwie jak najwyższej specyfikacji API z normą IASO MA2.
A teraz co by było, gdyby chcieć zastosować syntetyk o tej samej specyfikacji? Wtedy teoretycznie silnik będzie czystszy, ale będzie wymagał prawdziwego filtra bądź znacznie częstszej wymiany oleju. I właśnie tutaj pojawia się wspomniany przeze mnie wcześniej patent na zastosowanie prawdziwego filtra z o-ringiem, który wpasowuje się w przestrzeń sitka niemal idealnie. Po przetarciu szmatką przyłożyłem kilka o-ringów, by sprawdzić, który z nich nie zatykałby przepływu oleju. A było w czym wybierać, bo zaopatrzyłem się w taki oto zestawik. Ostatnim krokiem, gdybym miał się zdecydować na tą modyfikację, byłoby przycięcie sprężyny dociskającej filtr o połowę. Jeśli ktoś z Was byłby konkretniej zainteresowany tematem, to odsyłam do filmu, dzięki któremu dowiedziałem się o istnieniu takiej modyfikacji. Po kilkukrotnym przechyleniu motocykla zlały się ostatnie mililitry starego oleju. Mimo że wspomniany przed chwilą mod filtrowy brzmi kusząco, to póki co postanowiłem założyć stare sitko. Przy następnej zmianie oleju, którą planuję bardzo szybko, bo za około 500 km, zaopatrzę się w jakąś krótszą sprężynę i dam temu patentowi szansę. Przy okazji przyznam się szczerze, że jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał olej po 500 km i ile syfu przyjmie w tak krótkim czasie syntetyk. A jak wyglądał olej, który był w futongu i ile finalnie zlało się go z silnika, widzicie właśnie teraz. Biorąc pod uwagę to, co mi się wylało i uwzględniając, że coś tam spalił, to obstawiam, że był tutaj litr oleju, czyli dokładnie tyle, ile jest w bańce Motula, którego kupiłem. Dla pewności poszperałem też trochę w internecie i wyszło na to, że litr to prawidłowa ilość. Po przykręceniu korka z powrotem i wyczyszczeniu bandaża termicznego pozostało już tylko zalać go świeżym olejem. Wracając jeszcze do tematu oleju, przyznam się szczerze, że bardzo długo zastanawiałem się, jakiego dokonać wyboru. Tak naprawdę im dłużej zagłębiałem się w ten temat, tym bardziej nie wiedziałem, co zrobić i to zwłaszcza, że opierałem całą swoją wiedzę na temat futonga o to, co znalazłem w internecie. Dlatego chciałbym serdecznie polecić Wam materiał wideo, który widzicie teraz na ekranie. Ten film może i nie tyle co pomógł mi faktycznie wybrać właśnie ten olej, ale zdecydowanie zmienił moje podejście do całego tego zagadnienia. Olej zmieniony, więc na dzisiaj to tyle. Przede mną jeszcze cała masa pracy przy tej maszynie, więc dajcie znać, co sądzicie o tego typu filmach na tym kanale. Pozdro!